Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: nie bójcie się ludzi. Nie ma bowiem nic zakrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemnościach, powtarzajcie jawnie, a co usłyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa, a przecież żaden z nich bez woli Ojca waszego nie spadnie na ziemię. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Uwaga! Kto z was modli się? Ręka do góry. Nawet. A kto jest zadowolony ze swojej modlitwy? Dziękuję. Co za głosowanie. Ja sobie tak pomyślałem, przygotowując się do tematu modlitwy, że to jest taki temat, taki zawsze działający, że co ksiądz, co konferencja, to mógłby być w ogóle o modlitwie. Bo wszyscy się uczą, a nikt się nie może nauczyć. Albo prawie nikt. Niesamowite. Nie może tak być. Dobrze? Jaka jest różnica? Ja pamiętam siebie jako nastolatka, który zaczął przyglądać się swojemu życiu, w którym wiele rzeczy robiłem tylko dlatego, że inni też robili. Robiłem i mi nie wychodziło. Musiałem dopiero podjąć osobną decyzję co do każdego kolejnego obszaru w życiu, w tym co do modlitwy. Że jak chcę się nauczyć, to tak długo trenuję, aż mi wyjdzie. I tak faktycznie było, że się zawziąłem, że się nauczę modlitwy. I chciałbym dzisiaj o takich podstawach, na bazie których można się zawziąć, wam powiedzieć.
Kiedy możemy być zadowoleni z modlitwy? To jest mierzalne. Bóg mówi: myśli moje nie są myślami waszymi. Udana modlitwa jest wtedy, kiedy wpadamy na pomysł odnośnie tego, co Bóg myśli, jesteśmy gotowi, żeby zmienić nasze życie. Udana modlitwa nie mierzy się tym, że mamy fajne emocje, że mamy fajne uczucia, że czujemy, że to było dobrze. Nie mierzy się tym. Nawet nie mierzy się czasem za bardzo. Mierzy się tym, czy dotarło do nas, że Bóg inaczej myśli i co z tego wynika, co z tego mogę wdrożyć w życiu. Docelowo udana modlitwa mierzy się, zgodnie z Ewangelią jest ta miara, tym, że poznacie po owocach. Że chcemy żyć zgodnie z Ewangelią i nam wychodzi, mamy dobre owoce. I to jest jedyny wskaźnik. Jak to zrobić? Po pierwsze, myśli. Już nie jeden raz to mówiłem. Mamy chrzan w głowie. Chrzan, czyli nie chrzan. Dziwię się, że czasami ktoś mówi, chrzan jak chrzan. Nie, że mamy tak pochrzanione, że nam w głowie buzują myśli. Wszystkim nam buzują myśli. Nie ma ludzi, którym by myśli nie buzowały. Tylko jedni nad tym pracują, co mają w głowie, a inni pozostawiają to na żywioł i żyją w chaosie. Chcecie się dowiedzieć, jakie myśli mają wpływ na wasze życie? Czy nad nim pracujecie? Wystarczy tylko przyjrzeć się chociaż jednemu dniowi. Ile w nim było decyzji, które mają charakter chaotyczny, przypadkowy. Zrobiliśmy coś, co jest głupie, nierozsądne, kompromitujące, byle jakie. Marnujemy czas. To można prosto zmierzyć. W związku z tym, żeby się modlić, w ogóle cokolwiek, żeby się modlić, trzeba nauczyć się pracy z myślami. Dlaczego? Dlatego, że większość spotkań między ludźmi nie wygląda jak spotkania. Spotykają się dwie osoby i każda ma w głowie burzę myśli.
Ale żeby spotkać się, trzeba tą drugą osobę usłyszeć. Ale jak nasze myśli napierają na nas, wypełniają mózg, to my nie słyszymy, a w czasie rozmowy jedynie mówimy o tym, co nam się skojarzyło z tym, co druga osoba powiedziała. Skojarzyło. Nie przyswajamy od niej informacji. Jesteśmy cały czas zaangażowani w swoje myślenie. Zwróćcie uwagę na to, ile rozmów polega na tym, że jedna osoba coś mówi, a druga mówi, co z tym skojarzyła, czyli nie słyszy, nie dociera do niej. Potem tamta z kolei mówi, a co jej się skojarzyło. No i tak się ludzie wymieniają skojarzeniami. Nie umiem w czymś takim uczestniczyć. Uważam, że to strata czasu. Jaka dla mnie ma być wartość w tym, że ktoś mi mówi, co mu się skojarzyło? Może to, a może tamto. To samo jest w relacji z Bogiem. Jak mamy ten napór myśli, to jak Bóg może cokolwiek nam powiedzieć? Jak my cały czas jesteśmy zaangażowani w to, co nam się myśli. Dlatego nie ma udanej modlitwy bez pracy nad myślami, w efekcie bez tego, że potrafimy słuchać i przyswajać informacje. Wydaje mi się, na ile myślę, że praktykuję rozmowę z Bogiem, że wbrew temu, co wielu ludzi mówi, Bóg nie rzuca słów na wiatr. Jeśli ktoś ma chrzan w głowie, to do niego nie mówi. Nie mówi. Więcej wam powiem, że jeżeli człowiek zaczyna pracować nad swoimi myślami, już potrafi się wyciszyć i skoncentrować, to jeszcze Bóg czeka, żeby jego słowa nie były rzucone na wiatr. Bo pomyślcie sobie, spotykacie drugiego człowieka i mówicie coś, a on mówi tylko, co mu się skojarzyło, czy nie słucha. Zaufacie mu? Powiecie do niego coś ważnego? Myślicie, że Bóg tak łatwo ufa człowiekowi? Że jest takim wszechmogącym głupkiem, który nie patrzy się na to, na jakim etapie jest ta relacja? To jest w ogóle nieprawdopodobne, co Bogu się przypisuje.
Nie umiem sobie tak Boga wyobrazić. Nie ma żadnego potwierdzenia poza tym, że ludzie projektują na Boga, że tak się zachowuje. W związku z tym praca z myślami jest podstawą. Sprzedam wam najprostsze metody. Uważam, że podstawową jednostką pracy nad sobą to jest 15 minut przed Bogiem. 15 minut. Ja jak zaczynałem z 15 minutami, to mnie cholera brała, bo nie mogłem wytrzymać. Dobrze jest mieć stoper. Ponieważ ledwo zaczynamy się skupiać, a nasza głowa jest wypełniona różnymi myślami, co my musimy zrobić. I wszystko nas tej modlitwy wyrywa. No i potem zaczynają się te wszystkie myśli. Mogę wam na tym etapie tego kazania o dwóch rzeczach powiedzieć. Pierwsza. Jedną z najbardziej skutecznych metod na uporządkowanie myśli jest spisywanie myśli. Czyli mam 15 minut i zaczynam tak. Mówię: Boże, jestem przed Tobą. Przez chwilę próbuję się przyglądać swoim myślom. No żeby zobaczyć, że to mi się myśli, a nie ja myślę. Czyli to nie jest wynik naszej decyzji, tylko tak nam wychodzi. I potem się pisze. I nie pisze się pamiętnika. Pisze się tak po kolei, jak nam te myśli się układają, czyli taki chrzan. To nie są notatki, do których ktoś powinien mieć dostęp. To nie są notatki, do których byśmy chcieli kiedyś wracać. Można je w ogóle potem wyrzucić, spalić, no nie ma znaczenia. Chodzi o to, jest taki mechanizm psychologiczny, z którego ja często korzystam, że jak nam się myśli, to myśli się nakręcają. Jak je spiszemy, to mózg wie, że są spisane i nie musi już ich pamiętać. Daje nam luzy. Człowiek, który pisze, uwalnia się od wielu myśli. Wycisza się.
Jeśli ktoś będzie tak praktykował 3 dni, tydzień, to już zobaczy swoje myśli. Jeśli będzie praktykował miesiąc codziennie, to zacznie rozumieć, co ma w głowie. Jeśli pół roku, to doświadczy ulgi. No bo trzeba nad tym zapanować. Jedynie tym, czym zarządzamy, potrafimy wygrywać życie. Analogiczną do tego metodą, albo też równoległą, jest uczenie się przyglądania swoim myślom. Kiedy ktoś je spisuje, to może się przyjrzeć temu, co spisał na kartce. My powinniśmy uwolnić się od tego, że myśli sugerują nam, że to jesteśmy ja, to jesteśmy my. Po prostu mamy myśli, tak jak mamy żołądek. To nie jesteśmy my, nam się myśli. Absolutnie do ogarnięcia. Takie przyglądanie się z własnym myślom, nabieranie dystansu, że to nie jestem ja, tylko to są moje myśli, bardzo dobrze wpływa na człowieka, bo zachowuje się dużo racjonalniej. Nie wkręca się w pobudzenia. Ma do nich dystans. No dobra, to takie podstawy podstaw, które dziś chciałem wam sprzedać i zdefiniować. Udana modlitwa to taka, w której słyszymy głos Boga i dzięki temu, czy jesteśmy skupieni, panujemy nad swoimi myślami, zmieniamy swoje życie. Albo inaczej, udana modlitwa to taka, która przynosi dobre owoce w naszym życiu. Mamy wiosnę. Są już pierwsze owoce. Wiadomo, czym różni się drzewo od drzewa, które ma owoce. Tak samo różni się człowiek od człowieka, który ma dobre owoce. Udana modlitwa jest mierzalna.